Wesoło jest, nie obce nam smutki, kłopoty też. Trzymajmy się razem, nie dajmy się. W przyjaźni jest siła, przekonaj się. Na naszej ławeczce wesoło jest. Nie obce nam smutki, kłopoty też. Trzymajmy się razem, nie dajmy się. W przyjaźni jest siła, przekonaj się. Oj, Wiecławko, co się stało, że jesteś taka smutna? Chora jesteś, czy co?
O matko kochana, co ja teraz zrobię? Starej roboty nie ma. Przetargów też nie wygrywa, bo w gminie kurwa z kasą jest. Jakieś tam cięcia w budżecie czy coś. A ja nawet koncesji na alkohol nie wykupiłam. Teraz ludziska do Radzynia jeżdżą do hipermarketu, a ja mój sklep będę musiała zamknąć.
Ojej.
I teraz co ja zrobię? Z czego my będziemy żyli?
Oj, nie martw się, kobito, na zapas.
O ja nie. Co ja teraz zrobię? Ja nie wiem.
Wszystko będzie dobrze. A nasze chłopy gdzie?
O. A ja nie wiem, gdzie ich diabły poniosły. Tu na ławeczce już nie mają czego szukać.
Nie?
Wódki nie ma, piwa nie ma i mamrota też nie ma.
O! O, mamrota też nie ma.
I została tylko woda.
O!
Witajcie, kobietki, a co się stało?
Ojej, a Wiecławska koncesji nie wykupiła. Pieniędzy nie ma. Interes słabo się kręci.
A matko jedyna, ale dałam ciała. Aż mi się ciepło zrobiło. Ja też zapomniałam o tej koncesji i teraz nie będę mogła alkoholu sprzedawać w tej mojej barze.
Aj, Violetko. Ciało to ty masz, ale rozumek taki krótki. A teraz te nasze nie robi. Gdzie one te gęby będą moczyć?
No, wypraszam sobie bardzo. Ale wiecie co?
No.
Słyszałam, że Lucy z panią Hadziukową pojechali jakiś projekt do Radzynia składać.
No. A może dobrze?
No, one będą miały dobry pomysł, to nam też może pomogą.
No. No. No.
O!
O, idą, idą.
A właśnie idą kobietki. Co się stało?
Jestem skończona. Z torbami i z kozami pójdę chyba na zieloną trawkę, bo ja nie wiem, co ja
Lucy, co się stało? Co ona tak beczy i beczy? To taki dobry interes z tymi kozami był.
Sprawa się rypła. Hadziuk ptaszka postawił.
Jej, a gdzie oni mu tam zaglądali?
Oj, Violetko, tylko jedno ci w głowie.
Na pięćdziesiątej szóstej stronie, punkt szósty, akapit osiem a, Hadziuk ptaszka postawił nad Z zamiast nad I. Wstawił ptaszka, pomylił się w podpisach swojego nazwiska.
I tyle rabatu o jednego ptaszka.
Tak, tak, mówię wam, kochaniutkie, o tego jednego ptaszka, a uczyłam tego gałgana, jak będzie podpisywać, że ma Z
Nie, nie ptaszkować i wstawiać, a nie do szkoły nie chodził. W szkołę kamieniami rzucał i teraz to.
I o jednego ptaszka tyle bałaganów to nie można naprawdę.
Hadziukowa na kozokrajach to trzysta kóz kupiła.
O,
Przyjechała komisja, sprawdziła towar i jedna koza nie miała pół ogonka.
Tak, tak, mówię wam, kochaniutkie. Przyjechała komisja, sprawdziła i o pół koziego ogonka się nie zgadzało. A Unia dotuje pełnowartościowy towar. I co ja teraz z tym mlekiem zrobię?
A to paść i doić trzeba.
Oj, nie martw się, kobitki. Chodź ma idziemy do babki zielarki. Przecież ona mądra jest, ona pewnie nam coś poradzi.
To jest dobry pomysł.
Babka, zaraz z kozami kłopot jest. Hadziukowa te trawy jest, nie wiem, tam coś opowiada, chyba w depresję wpadnie na pewno.
Z kozami Hadziukowa ma kłopoty?
Tak.
A ile one mają lat? Nie wiem, o co chodzi. Czyżby Hadziuk coś zmalował?
Babko zielarko, z tymi kozami na dwóch nogach i z Kaziukiem to ja sobie radę dam, ale ja nie mam co z tym mlekiem robić, kobieto. Co ja mam z mlekiem robić? trzysta kóz? Zaraz coś.
Nie martwcie się, kobietki. Z tym mlekiem to kłopotu nie będzie.
Nie?
Ja pamiętam, Kleopatra piękna była.
Oj,
W kozim mleku się kąpała. Wam niczego nie brakuje.
No nie, no nie, nie.
Wszystko macie na miejscu.
Tak.
Wam się dobrze zrobi, jak wam się tak troszkę buźki wygładzi, kręgosłupy wyprostuje.
No.
Pani Lucy mądra jest.
O tak.
Pani na urzędzie. Projekt wam napisze. Zróbcie w sklepie u Krysi Więcławskiej salon odnowy biologiczny.
O, to jest dobry pomysł.
Ja wam pomogę.
Tak. Kremy i kąpiele przygotować.
Tak.
Jak nie będziemy piękne, to chociaż bogate, albo na odwrót. Coś nam się należy.
Tak jest.
Masaże robić będziemy. O, Wioletka praktykę ma.
O, ma.
Będzie masować.
Ale Wszystkim mam masować?
będzie dobrze.
A jak ksiądz przyjdzie, jemu mam też masaż zrobić?
No oczywiście.
No senatorowi i naszym chłopom to ja rozumiem, ale księdzu?
Oj, Wioletta, jakie straszne myśli masz.
Nie.
Też chłop.
Tak.
Jemu się też należy. Takie sytuacje należy, nieciekawy. Ja widziałam, jak na kolekcję skręcał. A wy żeście widziały?
No.
Widziały?
Skręcał się?
Tak, skręcał.
Przy kolekcie to my teraz idziemy pisać ten nowy projekt. Pojedziemy do Urzędu Marszałkowskiego do Radzynia, a wy tutaj róbcie
A ja idę kremy kręcić.
Tak,
Tak, poczekamy, my poczekamy tutaj.
Oj, babciu. Zioła jakieś tutaj.
Tak, daj mi, daj mi. Weź moje torebka przepadła.
Oj, babko, nogi pająka też muszą być.
A no, muszą, muszą.
Przegotowane mleko, ziele angielskie i lubczyk. To będzie dopiero dobra mikstura.
Na pewno pomoże.
Na pewno na coś pomoże. Mój do tego się nie nadaje, a piękny po tym nie będzie.
A ja Hadziu, Hadziu, Strzelił, to ja teraz się poświęci dla dobra sprawy.
Co ja, co ja? Mało chłopów we wsi ma, ta ja muszę być.
Chodź, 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 chodź. Siadaj, będziesz modelem. Smarowany będziesz. Może się napluć, matole jeden.
Chodź, panie Hadziu.
Violeta, odejmij.
Panie Hadziu, to nie boli. Dla nauki się poświęcisz. Będziesz taki piękny, że ci wszyscy chłopy zazdrościć będą.
Te mikstury przywlokła.
Tak, w całej wsi.
Weź tam ode mnie te miksturą, tu poleję, polej.
Albo zrobimy takie bogate będziemy, że nas na listę milionerów wpiszą.
Teraz go oblej tym nowym środkiem.
O,
O matko!
Wola Boga, co wy baby szalone z moją głową. To, że miał być piękny i bogaty po tym właśnie nowym projekcie. A nie zielony i brzydki jak Szrekciu w holu jakiś. Jak ja się moim kolegom na ławeczce pokażę, a? Toż to pół powiatu będzie się ze mnie śmiało, jak żeś tam mnie na modela szykowały. Projektu wam się chce.
Panie Hadziuk, ja przepraszam, ja kremy pomyliłam. Zamiast na porost dam na depilację.
Rozumiem, to trochę racji było.
Ojej, przepraszam, ale, ale to zielony kolor to skąd? No chyba mamrotu się opi...
Jo, mamroty, zaraz mamroty.
Mamrotu się opiłeś i nie pasuje do tej sytuacji.
Ludzie, szybko zmieniaj tam ta fryzura.
Ale my zaraz to tutaj naprawimy.
Naprawimy, naprawimy, tak, naprawimy, naprawimy.
O, jak
O, jak się
Piękny!
Teraz to ja między kozami nie zginę. Przodownikiem stada mógłbym zostać.
Jest.
A tej bujnej czupryny to chłopy z całej wiochy będą mnie zazdrościć.
A mówiłam, a mówiłam.
Ciekawe, czy ta moja stara mnie rozpozna.
Nie.
Chyba nie.
Nie, nie.
Nie, panie.
O, witajcie, już jesteśmy.
O, są
Już jesteśmy.
Babciu, mamy pieniądze!
No.
O!
Projekt przeszedł, bo o mleko teraz chodzi, a nie o ogonki i ptaszki.
No.
Napisaliśmy projekt na salon odnowy.
Tak.
Projekt zrobił furorę. Już przyjmowaliśmy zapisy.
O!
Kolejkę na kąpiele w mleku, na przedłużanie i zagęszczanie włosów. Coś tam o malowaniu, smarowaniu, naciąganiu mówili, ale to później wyjaśnię.
A naszym chłopom to zafundujemy elektrowstrząsy, okłady klepą i bicie wodne. Rozumu to im od tego nie przybędzie.
No nie.
Ale przecież krzepę mieć muszą, jak będą nas ochraniać, jak my będziemy miały pieniądze.
O! Tak jest, tak.
Oj wam, baby, jeno kasa i kasa. Co z naszą unijną ławeczką będzie, a?
No, Hadziu, skąd to pytanie? Ławeczka zostaje, zaraz zostawimy stoliczek. Bo przecież łącznie się żyje w parach, gdy jest wesoło i przyjemnie.
Może ja ty młodsze towarzystwo się znajdzie.
Tak, Oczywiście.
Tak.
Nie ma jak to przyjaciele i fundusze z Unii. Nie takie programy straszne, jak o nich opowiadają. Skoro kozy robią furorę w Europie, to u nas w Wilkowyjach na ławeczce wszystko zdarzyć się może.
Na naszej ławeczce wesoło jest, nie obce nam smutki, kłopoty też. Trzymajmy się razem, nie dajmy się, w przyjaźni jest siła, przekonaj się. Na naszej ławeczce wesoło jest, nie obce nam smutki, kłopoty też. Trzymajmy się razem, nie dajmy się, w przyjaźni jest siła, przekonaj się.